Siema, generalnie trochę mamy dzisiaj do zrobienia, ponieważ mamy do ocenienia dwie powtórki. Pierwsza to jest na S T B ku, która już się rozpoczyna, a druga będzie na Vickers Lightie, na kopalniach, z tego co pamiętam. Yy, tak, generalnie, już muszę powiedzieć jedna rzecz, która mi się nie podoba <clears throat> w wyposażeniu tego S T B K. To jest oczywiście to, że no, mamy turbosprężarkę. Yy, I o ile ulepszona turbosprężarka byłaby bardzo dobrym pomysłem, gdyby w ogóle S T B K miał taką, tak ta zwykła nie dodaje nam praktycznie niczego, yy, oprócz yy, mocy na tonę, coś takiego, tego czegoś, mocy na tonę chyba, to się tak nazywa. Mm, ale przejdźmy do powtórki. Yy, zajęliśmy bardzo fajną pozycję, nie było sensu jechać na medownię, ponieważ tam bylibyśmy sami, my jesteśmy bardziej na środku, więc ta ucieczka nie będzie aż tak czasochłonna. Mm, S T B K. Czołg ze świetną, z świetną wieżą, z świetną, yy, ze świetnym parametrem opuszczania. Yy, I teraz sobie strzelamy na przejeździe. Słabo, że to nie weszło. Mogło wejść, mogło nie wejść. Yy, ale lepiej, żeby weszło. To jest naturalne. Teraz za zero. No, mm, pecha mamy troszeczkę. W ogóle nie, dlaczego nie, nie brać na heki? Yy, heki byłyby lepsze do takiego strzelania. To są dwa grillki. Teraz w ogóle na golda przełączył, no to wow. No to już w ogóle nie. Na golda, z, z grilla na golda, no to nie, to nie, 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 nie. Ale nieważne. Yy, zrobiliśmy trochę damage'a, tam tysiąc trzysta. Yy, I to już jest czas, żeby myśleć co dalej, bo takie stanie nie jest perspektywiczne. Yy, to jest... I teraz mamy... O! Mamy fajny orzech do zgryzienia, mianowicie T V P. T V P troszeczkę nie ogarnia. W ogóle to, że weszło, też było fartem. Eee, grill na przejeździe. Bohater wi- widzę, że jest nawet przytomny i szuka tych szans na damage. Ja bym podjechał tak szczerze po tego. No właśnie. Mm. Bitwa jest dwa dwa, trzeba szybko przepchnąć, wjechać na tył i ten, i to wygrać w taki sposób. Mm, Okej, ona strzeliła, więc wypadałoby na nią jak najszybciej wyjechać, żeby nam dała jeden strzał, a nie na przykład dwa. I objechać. Okej, nie trafiliśmy. Miasto pada. Oj, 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 no to się nie opłacało, bo ona teraz ma nas... Nie, i tak ma nas na dwa strzały. W ogóle też się nie opłacało objeżdża... odjechanie od tego, trzeba było ją objechać. Wow. Wow. No tutaj bohater ma trochę szczęścia.
Wow, wow, ale że on, ale że on nie strzelił za tam tysiąc ileś, to w szoku jestem. W sensie nie dostał za tysiąc ileś, to w szoku jestem. Okej, yy, teraz na nas wyjeżdża I S siedem. No my mamy genialną pozycję, yy, która pozwoli nam na zabicie tego Isa. Ten Is też nie myśli, po co on wyjeżdżał, po co on celuje, przecież on tutaj nam nic nie zrobi dosłownie, to jest dla nas free damage. Yy, I teraz zostało tylko dwóch rywali, E sto yy, i Grill. E sto na tysiąc pięćset, na tysiąc pięćset H P i Grill chyba na resztce H P. W sensie takie dwa strzały chyba. Prujemy z Golda, ładujemy w niego ile się da. Za pięć sekund będzie adrenalinka, ten gracz bardzo głupio stoi. Yy... Okej, Grill jest za nim i to już jest dla nas znak, że powinniśmy co zrobić? Chyba podjechać tam. Tutaj chyba podjechać. Powinniśmy tutaj chyba podjechać, dlatego że... Okej, bohater to woli na spokojnie rozegrać. Czy to jest głupie? <clears throat> Niekoniecznie. Głupie jest teraz potykanie się o ten. Pięknie. Ale głupie było potykanie się o ten. O elementy otoczenia. Amunicji mamy jeszcze sporo, to się nie boję. Raczej to będzie wygrana, one, oni nawet nas nie zaświecą. Powinniśmy wygrać to nawet jeden versus dwa. E trójka też jest... Yy, Też jest tak jakby to powiedzieć czołgiem, który ten, yy, który trochę może przeżyć. No i jedziemy po grilla. Eee, no i jedziemy po grilla. No kurde, troszeczkę fajnie by było, żebyśmy jednak przebili tą barierę sześciu koła. Przebijamy tą barierę sześciu koła. Można było zrobić więcej, gdyby nie ten strzał za trzysta tam ileś. Czy tam za... nie pamiętam ile. Mm. Ale ten... Ale ogólnie to bitwa fajna. Fajna bitewka tam sześć sto. Eee, najwięcej w drużynie E trzy ten, E trzy. W ogóle doświadczony gracz na E trójce, sto dwadzieścia sześć tysięcy bitew. Yy, ogólnie bitewka fajna, mm, naprawdę ten, mm, naprawdę spoko, bardzo fartowna, bo ten strzał od Godzilli jednak powinien wejść, ale ten, ale, mm, ale tak to fajna.
Ale tak to fajna. Pomimo tego strzału od Godzilli, co można było zrobić lepiej, bo można było tam się skleić, to fajna bitewka. I teraz bitewka na Vickers Lightie. Yy, ogólnie Vickers Light to jest taki dość wyjątkowy light, ponieważ on ma bardzo spoko opuszczanie. Czy to tamte sto, czy to Batchat, czy to ten, jak on się nazywa? Słabo, że nie weszło, mogło wejść. I czy to W Z, czy to T sto, czy to Batchat, one mają słabe opuszczanie. Co jest ten, co jest problemem? Vickers ma bardzo fajne opuszczanie. Sheridana nie liczę, on ma spoko opuszczanie, ale on jest trollem, on jest duży, on się bardzo świeci, on ma trollowe działo. Ogólnie średni pomysł. I teraz ważny moment. Pozwolę sobie zastopować. Mamy... Aha, fajna czułość. Yy, mamy dwie opcje. Albo podjechać tutaj i strzelać w bok tego i być może tego. Yy, co jest opcją kuszącą, ale Sheridan może mieć na nas wrzutę. I możemy też zrobić drugą rzecz, którą bohater tej bitwy zrobi. Okej, okay. Jak tutaj przytrzymam, to się tak ruszy. Dobra. Yy, możemy też tutaj podjechać i... Mm, możemy też tutaj podjechać i bezkarnie praktycznie walić w bok, a nawet i tył I S A osiem, V, sześćdziesiąt T P. Trochę tych czołgów tutaj jest. Tylko musimy uważać i pomagać naszemu Jochowi w walce z Jagdpanzerem, ponieważ gdy on zginie, ten Joch nasz, to oni nas tutaj spuszują. I to już nie będzie dobre. Mm. Okej, on tutaj się patrzy na nas. Ale tutaj nam wszedł ładny strzał w niego. Yy, I czy teraz można podjechać? No można podjechać, spróbować jednak zniszczyć tego Jagdpanzera, bo go nie wystarczy tylko odstraszyć, tylko najlepiej już go mieć z głowy na stałe. Yy, I ten... I co potem? I chyba, to, i chyba potem najlepiej dobić tą Godzillę na dole. Zjechać i już sobie kombinować na dole coś. Ja bym tak zrobił, ale bohater tutaj chce inaczej. On chce farmić z góry. No, pomysł też dobry. Też zrobi tym spoko wynik. Eee... Tutaj w garnek można było strzelić, a nie w ten... A nie w tutaj policzek wieży. Tutaj też można było lepiej strzelić. Ogólnie R N G trochę jest średnie w tej mm, bitwie. No pomimo tych strzałów jak Panzera, to jest to średnie R N G. No nie jest aż tak dobre dla gracza, ono nie sprzyja mu aż tak bardzo. Okej, przyjęliśmy jeden strzał.
Przyjęliśmy jeden strzał i co? I dobijemy go. Tak, dobiliśmy go i teraz został sam Sheridan na tysiąc, na tysiąc sto H P. E, I nie widzę zbytnio możliwości, pomimo, pomimo takiej możliwości, że Sheridan by zjechał bestialsko po prostu i się ulał, to nie widzę zbytnio możliwości, dlaczego my byśmy nie mieli dostać full tego damage'a. No chyba tam Joch może się jedynie ustawić, żeby mieć tam jakiś drobny przestrzał. Okej, Haek. No Haek nie jest dobrym pomysłem ogólnie na Sheridana, a już na pewno nie pod takim kątem bez snajperskiego. To już był pomysł w jedną stronę i teraz wygrywamy tą rundę. sześć tysięcy sześćset dwadzieścia damage'a. Bitwa fajna, dynamiczna na ten, na... W sumie to na górce, na jednej pozycji, ale mm, fajnie się oglądało. E, trochę wykorzystania haeków. Aha, aha, a content found, okej. Ale ogólnie bardzo fajna emeczka, mm, tysiąc sto piętnaście jeszcze. Jaka tutaj była skuteczność? dwadzieścia cztery strzały trafione, dwadzieścia dwa przebite, dwadzieścia pięć ogólnie oddanych, tylko jeden strzał nie trafił. Yy, to był ten pierwszy na... To był ten ogólnie pierwszy strzał w bitwie chyba. No i co? Dwie powtórki już omówione. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. I chyba... I chyba ten... I chyba będziemy się widzieli w następnym filmie. Nara.